Witam was z powrotem, Król Arthas. Po w drugim parcie będziemy nadal pracować. Zetniemy parę drzewek, tych co zasadziliśmy. Przy okazji przywitamy nowych przyjaciół w gronie. Oto pan Creeper i pani Creeper. Lecz stosunki mają coś niewyparzone. Chyba rozwód będzie. Ło, albo nie, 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 nie pociągasz mnie, nie pociągasz mnie. Odejdź. Czy już mówiłem, że mnie nie pociąga? <laughs> Chodź, chodź, chodź. Yo. Nara. No dobrze, zajmijmy się kopaniem. Bo zaraz będzie nieprzyjemnie, bo idzie nocka. Trzeba w nocy też trochę ponabijać tego, ale zdrzemniemy się, kimniemy, jak to można określić. Hmm. Nic tu nie ma? Okej. Jeszcze szybko to. Ty, ciekawe, czy Spider mnie zaatakuje. Jak będzie ciemno. Wolę nie ryzykować. Okej. Więcej drewienka. Eee. Co to ma być? Okej, wchodzimy. Ile tego mamy? Okej, o, sporo nawet. Dokończyć budowę domku można. No i wywaliłem. Okej. No, zrób... O, zróbmy właśnie drzwiczki. Właśnie, dobry, dobra pomysła. Okej. Tam są. A, to kamień! Myślałem, że to piasek, o kurczę. <laughs> Okej. O, o. Ale ciacho. Wow. O! O, ma teleportację. Nie pociągasz mnie. Siema. Mm. Zrobiłem te drzwi? A no tak, zapomniałem. Starość, nie radość. Bum. A tu nie. Ale żeby było ładnie, ale to... To dorobimy potem. Tu wejście na górę by można by zrobić. To i tak już dziwnie zrobiłem. Dobra, kimniemy się.
Dobrze, skimnęliśmy się, proszę państwa. Puk. Puk. Puk, puk. Co za niewyparzona gęba. Spiderman? Siema. E, tak, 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 tak. Sword. Sword. Patyko. Thank you. Przecież jest no, nie ma nocy. Spadła. No, chodźcie. Wykrakałem. Ale to było całkiem, całkiem. Mam nadzieję, że odzyskam przynajmniej trochę itemków. Pobiegnijmy po to szybko, bo... Eee, no nie, no daj mi pójść, proszę. Bądź dobry. Fuck forever. Yeah. Dobrze, uratuję może coś. Mm. Ahaha. I kto mówił, że cukierki nie cieszą ludzi? O, nie chcę spać, błagam, jeszcze chcę chwilę pożyć. O! Eee. Nie, tam nie skaczę, nie, nie mam odwagi. Coś ci zrobiłem? Nie podchodź, nie podchodź. Mam kosę? Łe. Toporek, toporek do kopania, ja... Spadła. Tak to właśnie jest. Kiedy nikogo się nie... No coś ci zrobiłem, no to nie ja, no. Należało ci się. To za twoich przyjaciół. Dobrze, co teraz muszę zrobić? Aha, no dobrze. To tak mało drewna. A, no tak, padłem. No. No to już nie musimy. Nie muszę siebie pytać. Okej. I rąbiemy. Rąbać drewno. Każdy może. Znowu ty. Idź do familiady. Z taką gębą to cię wezmą nawet. Kolejny. Idź, idź se. Nie. Pum.
Jak chcesz, to eksploduj. Albo nie. Wow. I dead. Hop. Mam pomysła. Niedobry Enderman. No i... O, dobrze. Mam mączkę kostną, mam na trójce, jest ok. Pum, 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 pum. Jajeczko przyda się na ciasteczko. Chyba że wypadnie mi z innego miejsca, no to zamienię. Szczegółów nie wprowadzam. Posadźmy trochę wielkich sapingów, saperków. Drzewo życia. Cześć. Hmm. Ja tam. Właśnie węgla nie mam. w w w kropka węgiel kropka p l. Przesyłki kurierskie. Mm, węgiel, węgiel. Może tu znajdę trochę tego węgla. Łe, wykopałem wszystko. Co za ze mnie pip. No, dokończmy ten dom, bo już mam schronienie, chcę mieć. Chodzić na łowy. Zrobić Spartę. trzystu. A ja mówię, że chcę węgiel. Mm-hmm. Węgiel mam przed nosem, a nie potrafię go znaleźć. Świeczka, świeczka, świeczka. Teraz będę miał osiem lat wreszcie. Nareszcie. Co ja gadam? Mm. Hop. Zróbmy drzwiczki. Na tamte terenki. Ojej, to nie to. Zapomniałem. Drzwi. Eee, co mam tam? Tak. Okej. Pomyślałem, że jakieś tu przejście takie zrobić może na dole. Hmm.
Zróbmy takie dolne przejście. No to se pogadałem. Ym. Tak, tak. Tak. I jedziemy tym koksem. Kiedy się skończy kamień, będzie fajnie. O, no dobra. <laughs> Nie chcę spaść. Hmm. No teraz to jak spadnę, no to... To chyba będę krzyczał. Kiedyś obiecałem. Pamiętam to. Czy ty przypadkiem nie powinien już wyjść? Gites. Dobrze, dokończmy ten dom, bo wygląda jak jakieś pobojowisko? Śmietnik? A nie chciałbyś mieszkać, nie chciałbym mieszkać w śmietniku, co nie? Dachówka, dachówka. Wejście na górę, o właśnie. Dobrze. Pi, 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 pi. Okej. Hmm. Rozwalmy kamyczki. No i znowu będzie mi tego brakować. No za cholerkę. Tak. Coś długi dzień jest. Może mam szczęście? Tak, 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 tak. Zbudowaliśmy mniej więcej. Tylko teraz wyjściówka na górę. I będzie gites. I może zajdziemy do kopalni, bo już to mnie nudzi. Takie budowanie. A poza tym i tak nocka się zbliża. Będzie ostro jak każdej nocy. Niczego nie proponuję creeperom, tak w ogóle. Hmm. Dachówkę zakryję. Potem to zrobię. Nie ma dachu. Remont. Zamykam sprawę. Udzielam głosu panu prokuratorowi.
Więc tu mamy to. Okej. Dobra. Chyba przygotuję się na tamtą kopalnię. Więc pójdę do domku i przygotuję się na szybko. To, to, to zostawię. A czemu to nie jest połączone? To zostawię, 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 zostawię. Biorę. O, sama muzyczka leci z Minecrafta. Ciekawa. Tum, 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 tum. Nie będę idiotą, nie będę śpiewał. Eee, zapomniałem, <laughs> co ja robię? Naćpałem się czy co? Oki, toki, oki. Zróbmy może łuk, żebyśmy mogli lepiej walczyć. Ojeju, jeju, jeju, jeju. Ojeju, jeju. Przecież wiem, że drewna nie mam i patyków nie mogę. Nie mogę zostać fanatykiem Teletubisi. O, ja jestem archerem. O, rozwalę wszystkich. Też żarcie wezmę. Jestem głodny jak nie wiem. A szczerze? Zjadłem cheeseburgera. Mhm. Pyszne mięso z Biedronki. No to rano pójdę na te łowy. Teraz trochę się peniam. Co, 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 co? Ktoś ci pozwoli tu wejść? Spadaj, spadaj! No. I żeby mi to było ostatni raz. No. I czekamy. Dobrze, więc pójdziemy do, koma do kopalni. Lecz to w następnym odcinku, bo już znowu się kończy limit. Więc zapraszam do subskrypcji mojego profilu, o komentarze. Mam nadzieję, że się podobało. Pozdrawiam i zapraszam na kolejne odcinki Król Arthas.